Własnoręczny remont w domu to duży koszt i sporo stresu. Pomalujmy las na ścianie i ochrońmy palce klamerkami. Dziś podzielimy się lifehackami na to, jak oszczędzić pieniądze i nie nabawić się stresu. Muszę dokręcić śrubkę. Masz tyle siły, żeby zrobić to śrubokrętem? Spróbuj wiertarki. Włóż śrubkę do wiertarki. Zaciśnij ją. Delikatnie naciśnij guzik, żeby wkręcić śrubkę w drewno. Odłóż wiertło i spróbuj wkręcić śrubkę śrubokrętem. Tym razem zadziałało. Voila! Główka śrubki jest na poziomie drewna. Szybko i łatwo. Do tego lifehacku przyda Ci się kawałek filcu. Wytnij z niego szeroki pasek. Przyczep rzepy do krawędzi. Użyj pistoletu do gorącego kleju. Przyklej magnes na środku. Załóż bransoletkę na nadgarstek. To świetny sposób na przechowywanie gwoździ i będą zawsze pod ręką. Bransoletkę króla gwoździ można też wykorzystać do innych metalowych przedmiotów. Jest bardzo wygodna i oszczędza czas. Proces nakładania kleju nie należy do najprzyjemniejszych, bo jeśli chcesz rozprowadzić go równomiernie po powierzchni, poplamisz sobie palce. Użyj plastikowej karty tak, żeby nie poplamić rąk. Przyklej kartę do szyjki pistoletem do gorącego kleju. Wyciśnij klej na powierzchnię i równomiernie rozprowadź, przeciągając kartę. Twoje czyste ręce będą Ci wdzięczne. Pokażemy Ci, jak czyścić kable przy pomocy zwykłych klamerek. Weź nóż do kartonu. Odetnij kawałek ostrza. Przyklej ostrze do klamerki gorącym klejem. Przytrzymaj kabel klamerką. Owiń go warstwą ochronną z każdej strony. I z łatwością go wyczyścisz. Czy na ścianie jest pęknięcie? O nie, ale nie możesz tak po prostu zakleić go taśmą. Nawet jeśli to taśma maskująca. Nawet jeśli bardzo się postarasz. Nadchodzi psiapsi i otwiera ci oczy. Według niej musisz upiększyć wszystko, czego nie da się naprawić. Do tego weź farby i pędzel. Schowaj plamy i pęknięcia pod warstwą farby tego samego koloru. Teraz weź czarną farbę i zacznij tworzyć. Narysuj pień drzewa w miejscu pęknięcia i gałęzie. Teraz namaluj kolejne drzewo. W pół godziny nudna ściana zamienia się w magiczny czarny las. Pęknięć w ogóle nie widać pod drzewami, a las wygląda odważnie i stylowo.
Do kolejnego lifehacku przyda Ci się miarka i klips biurowy. Włóż ołówek w klips. Zabezpiecz rączki klipsa w tej pozycji. Odmierz potrzebną odległość miarką i od razu zaznacz ją ołówkiem. Nanieś kreski bez odrywania taśmy od drewna. Ten lifehack pomoże Ci mierzyć tam, gdzie chcesz. Jeśli wkrętła zaczęły rdzewieć, musisz je wyczyścić. Potrzebna Ci będzie cytryna z odciętą górą. Wkręć śruby w miąższ. I zostaw na godzinę. Wyciągnij je. Rdza kompletnie się rozpuściła i wkrętła znów są czyste. Fajnie, kiedy narzędzia są czyste. Do tego lifehacku przyda Ci się latarka i rzep. Przyczep jedną część rzepu do latarki. Użyj pistoletu do gorącego kleju. Teraz weź stary, nienoszony pasek. Przyczep do niego drugą część rzepu. Zawiąż pas wokół głowy. Powstało coś w stylu latarki czołowej. Teraz nawet w ciemności z łatwością oświetlisz sobie drogę i znajdziesz to, czego szukasz. Widzisz? I masz wolne ręce. Do następnego pomysłu weź dwie małe butelki. Odkręć nakrętkę. Odrysuj ją markerem na drugiej butelce. Wytnij. Weź całą butelkę i odetnij szyjkę pod kątem. Włóż szyjkę do dziury w drugiej butelce. Sklej je gorącym klejem. Zaznacz i wypal dziurę końcówką pistoletu do gorącego kleju. To urządzenie przyda się przy pracy z wiertarką. Przyłóż butelkę w miejscu, gdzie musisz wywiercić dziurę. Włóż wiertło do dziury w butelce i zacznij wiercić. Opiłki nie roznoszą się po pokoju, tylko zostają w butelce. W ten sposób unikniesz kurzu dookoła. Ten nóż jest tak tępy, że nawet nie tnie papieru. Weź wiertło ze śrubą i dwiema nakrętkami. Włącz wiertarkę i umieść ostrze noża pomiędzy nakrętkami. Nóż naostrzy się poprzez ścieranie się metalu. Wypróbujmy ostrze na soczystym kiwi. Mamy ładnie przekrojone plasterki. A co najważniejsze, bez żadnego wysiłku. Tylko ostrożnie, nie potnij się. W niezdarnych rękach wszystko zamienia się w broń masowej zagłady. Jedno złe puknięcie i twój kciuk jedzie do szpitala. Żeby temu zapobiec, użyj zwykłej klamerki. Włóż gwóźdź w klamerkę. Nawet jeśli młotek przypadkowo odskoczy, uderzysz w klamerkę, a nie w swój palec. A klamerki nie czują bólu.
Jest czas na pracę i na obiad. Dzisiaj naleśniki. Wbij kilka jajek do miski. Ubij jajka blenderem. Nie działa, ale szkoda. Nie smuć się, może istnieje jakieś narzędzie, które ci pomoże. Weź ołówek i plastikowe zapięcia do kabli. Włóż końcówkę zapięcia w klamrę. Zaciśnij je na ołówku. Przyczep 5 do 6 zapięć do ołówka. Przetnij krawędzie pod kątem. Włóż wolny koniec ołówka do wiertła. Zaciśnij go. Wróć do kuchni i włóż swój prowizoryczny mikser do miski z jajkami. Włącz wiertarkę. Plastikowe ostrza obracają się i szybko ubijają jajka. Nie sądziłam, że kiedyś to powiem, ale jakie to szczęście, że robimy remont. Zdrowie naleśników! Pokażemy Ci teraz lifehack na poplątane kable. Weź korek od wina. Wywierć dwie dziury na tej samej wysokości. Weź elastyczną taśmę. Przeciągnij ją przez dziurki i zawiąż pętlę. Zwiń kable i zawiąż je gumką. W tej pozycji kable nie będą się plątać, a przedłużacz zajmie mniej miejsca. Nawet najmocniejsza wiertarka czasami potrzebuje przeróbki. Weź magnes i pistolet do gorącego kleju. Przyklej magnes z boku wiertarki. Przyczep do niego śrubki. Teraz masz odpowiednią ilość śrubek pod ręką i nie musisz tracić czasu na ich szukanie. To wspaniałe! Do następnego pomysłu weź wiertarkę i papier ścierny. Przyklej papier gorącym klejem do końcówki wiertarki. To idealna maszyna ścierająca. Z łatwością wypoleruje nierówności i drewno. Jest idealnie gładkie. Zadrapałaś ścianę, przesuwając meble? Zajmij się tym. Do tego lifehacku przyda Ci się butelka po lakierze do paznokci. Wypełnij ją farbą za pomocą pipetki. Zamknij butelkę. Delikatnie pomaluj zadrapania. To tak łatwe jak malowanie paznokci. Mały pędzelek nabiera sporo farby i na ścianie nie ma prawie ani śladu. Zamierzasz użyć tych drewnianych kostek do majsterkowania? Ale są różnych rozmiarów, więc łatwo je zgubić, zanim wyniesiesz je z pokoju.
Pokażemy Ci, jak sobie z tym poradzić. Połóż kostki jedna na drugiej. Zawiąż je drutem. Użyj naszego kolejnego lifehacku, żeby dobrze je zawiązać. Przygotujmy wiertarkę i płaski klucz. Zahacz klucz na wiertle. Chwyć drut końcówką klucza. Włącz wiertarkę na bardzo niskie obroty i zawiń drut w spiralę. Przetnij wystające pręty obcęgami. Zaczep hak na drucie. Chwyć hak i przenieś kostki tam, gdzie możesz je przechować. I nic po drodze nie zgubisz.
Life.
Podobały Ci się nasze remontowe lifehacki? Napisz w komentarzach, które pomysły wydawały Ci się najbardziej użyteczne. I nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić najciekawszych pomysłów od Troom Troom.